Witam, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak położyć opaskę z kostki na beton jako opór, zamiast standardowego obrzeża betonowego. Zaczynajmy! Jak widzicie, kostkę na zakończenie mamy już przygotowaną do położenia. Pod całym placem jest około 15 cm warstwa betonu, na którym było tylko około 3 do 4 cm piasku bezpośrednio pod kostką. Piasek usuwamy i na warstwę podbudowy sypiemy suchy beton B15, czyli C12 na 15. Możemy go delikatnie ubić stopami. Tak, tak, stopami. Skoro pod spodem jest 15 cm betonu, a świeżego jest tylko 3 do 4 cm, to zagęszczarka będzie niepotrzebna. Beton możemy ugładzić łatą i zaczynamy układanie. Kostkę najlepiej dobijać na bieżąco gumowym młotkiem, tak by na wysokości zgrywały się z resztą ułożonej kostki. Następnie bierzemy kawałek deski, a najlepiej kantówki, przykładając raz przy razie, ubijamy całość do równego. Kantówką możemy również podobijać kostkę z boku, jeśli nam się rozchodzi. Jednak by uzyskać prostą linię, najlepiej rozwinąć żyłkę wzdłuż ułożonych kostek i całość wyrównać, dokładając raz przy razie długą poziomicę. Jeśli komuś nie spodobała się wersja z zagęszczeniem stopami, to równie dobrze możemy beton ubić kantówką, robiąc przy okazji prawie gotowy plan do ułożenia kostek. No właśnie, tak idzie zdecydowanie szybciej. Jednak całość i tak musimy dobić do równego kantówką i wyrównać do poziomicy lub łaty. Po tak ułożonej opasce całość polewamy wodą, tak by beton stał się lekko elastyczny. Następnie resztę betonu gładzimy kielnią do połowy wysokości kostki, co znacznie wzmacnia nasz opór. Tak wykonane obrzegowanie trzyma równie dobrze jak obrzeże trawnikowe. Jednak należy pamiętać, że ta opcja jest dobra dla ruchu pieszego i aut osobowych. Przy ciężkich pojazdach musimy położyć krawężnik. I to by było na tyle. Niech Wam się wszystko dobrze układa. Na razie, cześć! Polecamy narzędzia brukarskie firmy Mimal. Zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrybuj nasz kanał. Pozwól nam się rozwijać.